Zaczynam to nagrywać drugi raz, słuchajcie, witam Was bardzo serdecznie, dlatego że padła mi bateria i to po dwóch zdaniach. Wymieniłam właśnie baterię. Mamy, słuchajcie, dzisiaj jest chyba poniedziałek, tak, dokładnie, po weekendzie. Dziewczyny za chwilę wychodzą do szkoły. Chyba przejdę się na spacer, odprowadzę Lilę i wiecie, troszkę zaczerpnę takiego świeżego powietrza. Ma się ochłodzić w tym tygodniu, jak ja się, słuchajcie, już cieszę, żeby te mury nasze troszkę się ochłodziły i żeby to powietrze było takie bardziej rześkie, potrzebuję tego. Do takiego, wiecie co, sprawnego funkcjonowania i lepszego wysypiania się. Jejku, dziewczyny hałasują na górze, jak im coś upadnie, wiecie, na panele, to od razu jest wszędzie słychać takie uderzenie. I tak jest nieźle jeszcze w tym domu, bo w niektórych angielskich domach to jest tak, że naprawdę jak się chodzi po górze, to wszystko słychać, trzeszczy. Zresztą ci, co mieszkają w Anglii, wiedzą, jak to jest. Tu jest nieźle, ale jak Matysi coś spadnie, czasami akurat jest nade mną, no to mega, mega, słuchajcie, to słychać. Pokażę Wam kogoś, bo mam wrażenie, że ten Lordin chciałby się z Wami przywitać, słuchajcie. On już od rana tutaj grasuje, pomagał mi trochę w kuchni, troszkę mi przeszkadzał, jak to rabuś. Ale on jest taki, słuchajcie, kochany, ja nie mogę normalnie. Mógłby się tylko, tylko bardziej przytulać, bo ja tak mi tego brakuje, żeby on tak częściej przychodził i się przytulał. A on raczej jest taki, że wiecie, chwilka, chwileczka i za chwilę już mu się to nudzi i nie chce, odsuwa się. No nie trafił mi się taki, wiecie, mega przytulaszny kot, tylko taki na wpół. Słuchajcie, spacer i po spacerze. Wracam sobie pomału, ale powiem Wam, że super, jest rzeźko, sympatycznie. Porozmawiałyśmy sobie jeszcze z rana z Lilą. Zastanawiam się, czy dzisiaj zrobić jakiś, słuchajcie, rogalików, jak już po tym kursie będę. Znalazłam fajny przepis, więc bardzo możliwe, że go zrealizuję, to Wam pokażę. Słuchajcie, przyjechałam do sklepu, stwierdziłam, że potrzebuję paru rzeczy, skończyło mi się mleko bez laktozy i dosłownie parę drobnych rzeczy, które chcę dokupić, żeby móc stworzyć inne rzeczy do jedzenia, więc uciekam do sklepu, tym bardziej, że jak planuję rogaliki, to potrzebuję jakiejś margaryny, coś w tym stylu. Słuchajcie, co za zwariowany jest dzisiejszy dzień.
Oddech, wdech, wydech, wdech, wydech, słuchajcie. Mianowicie, ostatnie moje ujęcie było pod Asdą. Co się okazało, że nie wzięłam portfela. Dobrze, że się zorientowałam, zanim wyszłam jeszcze z samochodu, rozłączyłam się, sprawdziłam torebkę, tak wiecie, chowałam telefon, mówię, kurde, gdzie ja mam portfel? Nie mam portfela, bo co? Bo w weekend używałam innej torebki, brałam swoją kartę i swój portfel, no i niestety nie mam. Więc pojechałam na darmo, więc no nic innego nie pozostało mi, jak powrócić do domu. Wróciłam, słuchajcie, do domu. I słuchajcie, dziwnie się dzień potoczył. Nie mogę Wam niektórych rzeczy też opowiadać, ale wydarzyło się takie coś, że jakby zrzuciłam pewien kamień z serca, tak ogólnikowo, i sprostowałam to, więc generalnie czuję ulgę. Ale potem stwierdziłam, że już jak ogarnęłam te swoje sprawy, słuchajcie, to jadę jednak do tego sklepu, no bo mleko i tak dalej, i tak dalej. I co się okazało, że wyjeżdżam z osiedla i jest zamknięta droga i nie mogę wyjechać do sklepu. Ona będzie zamknięta przez, wiecie, jakąś tam chwilę. Oczywiście można awaryjnie wyjechać, jeśli ktoś ma wypadek czy coś w tym stylu, ale nie mogę tak normalnie wyjechać. Więc odpuściłam sobie kombinowanie i wróciłam do domu. Więc nie jest mi wskazane dzisiaj chyba pójść na zakupy i do sklepu, słuchajcie, bo dzieją się takie właśnie dziwne rzeczy. A to nie biorę portfela, a to mam zamkniętą drogę, nie mogę gdzieś dojechać. Teraz gotuję, słuchajcie, zupę pomidorową i nie mam makaronu, bo się okazało, że właśnie oprócz mleka brakuje mi makaronu. Zupa jeszcze troszeczkę dochodzi, wiecie, ja tak lubię, jak ta pomidorowa tak sobie jeszcze wydobędzie ten smak pomidorów. A przyszłam odezwać się do Was, muszę wywiesić pranie i słuchajcie, robić te rogaliki. Idę po komputer, bo tam mam przepis. Słuchajcie, już Wam pokazuję składniki do zrobienia rogalików. Tutaj możecie sobie spauzować i je spisać. A przepis, o tak będą wyglądały te rogaliki mniej więcej, o ile mi takie wyjdą, słuchajcie. I to są domowe wypieki. Przepis się nazywa rogaliki krucho drożdżowe. I to właśnie jest to. Tutaj jeszcze sposób wykonania. Zaczynamy, słuchajcie, jogurt grecki, drożdże, cukier, troszkę, żeby były cieplejsze. Robimy taki zaczyn. Zaczęłam robić rogaliki, słuchajcie, tutaj jest jogurt grecki, tak troszeczkę podgrzany, można powiedzieć, dodany cukier i drożdże. I teraz wyjęłam, bo to było w ciepłej wodzie, całe opakowanie, wiecie, cała ta miska, żeby właśnie ten jogurt nie był taki zimny jak prosto z lodówki. I teraz, słuchajcie, przykryję ścierką i odkładam na 15 minut.
Słuchajcie, zagniecione, gotowe ciasto należy włożyć teraz do lodówki na godzinkę. Także, tak jak widzicie, zawinęłam folię spożywczą i wkładam na godzinę do lodóweczki. Hałas, który słyszycie, pewnie zbiera ta kamera, ta kamera mega zbiera właśnie. To jest zmywarka, bo wstawiłam na czyszczenie. Zmywareczkę, słuchajcie, przyniosłam stolnicę i zaczynam robić te rogaliki. Nie ma co tutaj za bardzo tłumaczyć, rogaliki jak rogaliki, słuchajcie, widzicie w tym przepisie, co Wam zostawiam, ale słuchajcie, o, to ciasto, które wkładałam do lodówki, a tak naprawdę ja włożyłam na krócej niż godzinę, a do zamrażarki. Pół godziny w zamrażarce to samo co godzinę pewnie w lodówce. Dzielimy na 4 porcje z tego, co sprawdziłam w przepisie. I słuchajcie, rozwałkowujemy na koło. Następnie dzielimy na 8 porcji i zawijamy rogaliki, dodając jakieś ulubione powidła. Podzielimy teraz. Raz, dwa, trzy, cztery porcje. I z każdą porcją robicie dokładnie, słuchajcie, tak samo. Ja teraz od razu to sobie zawinę i po kolei będę robiła to, wkładam z powrotem do zamrażarki, żeby nie łapało ciepła, bo jest bardzo gorąco, słuchajcie. No i troszkę podsypałam mąką. Zaczynam wałkowanie. Może Was bym tu jakoś przysunęła.
It's up my time. And I don't really break too easily, but I'm worth it, 'cause I'll slip into your dreams tonight. Oh, so give me your all. I'll take it to Mars. Oh, I'll stick like glue inside your mind. Oh, so give me your all. I'll take it to Mars. Oh, I'll stick like glue inside your mind.
Just watch me. Just watch me.
I got you wrapped around my finger, but don't you try to call me tomorrow.
Słuchajcie, wyciągnęłam pierwszą turę. One nie są ładnie pozwijane. Ja nie umiem tak, żeby mi nie wypływała konfitura, tym bardziej, że ja miałam rzadką konfiturę, ale upiekłam te rogaliki. Nie zastanawiajcie się 2 minut. Korzystajcie z tego przepisu. One są takie pyszne. Ja już jeden ciepły zjadłam. Jednocześnie kruche ciasto i jednocześnie drożdżowe. Jeszcze posypałam trochę cukrem. Rewelacja 10 na 10. Przepyszne dziewczynki będą za chwilę, dosłownie jak wrócą, zachwycone. Na pewno nie spodziewają się, że z konfiturą śliwkową będą jadły takie pyszne rogaliki. No zobaczcie.
Pyszne, także 100% polecanko, a w piekarniku jeszcze jedna tura. Rabulku będziemy obcinali Matysi dzisiaj włosy trochę. Tak, robimy fryzurę. Zobacz, jak on przyszedł. Maty już gotowa, włosy mokre.
Mój labuniniu.
Będzie cię wspierał. Co, chcesz taką fryzurę na rabusia?
Tak.
<laughs> Czyli
Będziemy total match.
tniemy krótko, czy tak w miarę?
Długo.
Tak? Ile chcesz podciąć mniej więcej? Pokażesz nam na włosach?
Myślę, że... Bo moje włosy są tak dotąd.
No, długie już masz. Ej, a ty masz moją koszulkę na sobie.
No ja ją założyłam, bo ją nie lubię.
Założyłaś ją, bo co?
Bo ją nie lubię, żeby jak się zepsuło.
Wzięłaś moją koszulkę z mojej szafy bez zapytania.
Nie z szafy, były w mojej szafy.
Jak to możliwe, jak jeszcze wczoraj była w mojej, bo ją losowałam, jak chciałam gdzieś jechać, czy ją zapakować.
Może masz dwie? Bo ja ją normalnie
Ty już nie kombinuj, dobra?
Ja mama, ja nawet nie żartuję, ja tej bluzki w ogóle nie lubię.
To jest moja bluzka.
Ja ją założyłam, bo ja ją nie lubię.
One tak robią, słuchajcie.
Dobra, moje włosy są tak dotąd.
No.
A ja myślę, że ta z tyle.
Aż tyle?
Albo nie, może trochę więcej, bo mam takie końcówki trochę. No, z tyle.
Ile to jest?
Z 2 inches.
To jest raz...
Z 10 centymetrów.
Nie no, mniej to jest.
2, 3, 4, 5, no.
Wydaje mi się, że to jest z 5. Dobra, zabieramy się za to. Zdjęcie przed i po? Nie będzie żadnej różnicy, jak to tak, wiesz, niewielkie obcięcie. Będzie? O, dobra.
So give me your all, I'll take it to Mars. Oh, I'll stick like glue inside your mind. Oh, so give me your all. I'll take it to Mars. Oh, I'll stick like glue inside your mind.
Just watch me. Just watch me.
Ale ja nie chcę tyle. Mama, są za krótkie! Mama, co ty zrobiłaś?
Koszulkę sobie ucięłam. <laughs> Nie śmiej się, wiesz, bo...
Myślisz, że ja to czułam?
Tak?
Czułam to.
I'll take it to Mars, oh, I'll stick like glue inside your mind.
Just watch me. Just watch me.
Już po panice? Mało ci obcięłam włosy. Będzie ładnie.
Mama.
Co? Krótkie? Tyle, słuchajcie, włosów obciętych.
Co?
Ile włosów?
A, zobaczyłaś. No i teraz co będziesz robiła sama?
No, tak jak ostatnio robię sobie grzywkę.
Mati sama sobie, słuchajcie, skracała ostatnią grzywkę. Ma jakiś swój sposób.
To nie jest jakieś trudne.
No nie. Dzielisz tak? Pokaż może nam.
Musi być bardzo równo. Po prostu biorę włosy, rozczesuję, biorę trochę z tej strony, trochę z tej.
<laughs> To nie jest dobry.
W ogóle nic.
To nie polecamy tego tutorialu. I Matysia związała resztę, widzicie, w kucyka, żeby jej te włosy nie wchodziły. Wypuściła, pokaż nam się przodem. Widzicie, dwa takie równe pasemka. Tylko musi szybko działać, bo już jej schną włosy, nie? Chyba nagrywa, no.
Już obcięłam. Ale nie, ja muszę to zmoczyć.
Tak?
Tak, bo to jest za suche, już to widzę.
Dobra, Mati była, zmoczyła te włosy, bo jednak stwierdziła, że będzie źle, jak ich nie zmoczy. I zobaczcie, nie polecamy tego do robienia w domu. Ona sobie tak troszkę cieniuje je.
Tak po troszeczku.
Przydałyby ci się takie nożyczki, wiesz, do cieniowania, nie?
No, nawet nie.
Tak? A mi się wydaje, żeby się przydały.
To nawet to tak po prostu po troszeczku trzeba. Znaczy, trochę ci wysychają, trochę to
Dobra, już jak wysuszysz. <laughs> Wysłuchają ci. A jak skończysz i wysuszysz, to nam pokaż efekt. Aha. Dzieje się, widzę tam. Hej, jach, moi drodzy. Powiem wam, że właśnie wsiadam do auta, przeszłam się już na spacer. Odprowadziłam Lilę trochę, pospacerowałam sobie, ale zaczyna kropić deszcz. I no i co? I nie będę spacerowała. Muszę jechać do sklepu, muszę zrobić zakupy. Zastanawiam się, czy jechać do Asdy, czy do Aldika. Zaraz podejmę decyzję, bo te dwa sklepy, słuchajcie, biorę pod uwagę. W każdym razie, słuchajcie, cieszę się, że pada deszcz. Tak mówię to. W końcu będzie chłodniej. W końcu troszeczkę świeższego powietrza, mniej słońca. Wiem, że tu podpadam niektórym, jak to mówię, ale no mówię tak jakby ze swojej, wiecie, perspektywy stricte. I ja już naprawdę czekałam na to, żeby było troszeczkę chłodniej. Wiele z Was też w sumie pisało mi, że już ma trochę tych upałów dosyć. Od paru miesięcy non stop, wiecie, gonię za upałami i już po prostu starczy. Dobra, moi drodzy, ja ruszę. No ja muszę teraz skombinować. Naokoło, naokoło i czerwone światło.
Cześć, słuchajcie, wróciłam już z zakupów spożywczych i zaraz Wam pokażę, co kupiłam po kolei. Zastanawiam się, czy sobie tu nie przysunąć krzesło, żeby mi wygodniej było, tak wiecie, na tej wysokości Wam pokazywać. Także chyba idę po krzesło, będzie food haul. Jest git, słuchajcie, mam już krzesło, będzie mi wygodniej. Słuchajcie, kupiłam taką wielką bagietko pitę. Pieczone na miejscu, to są w ogóle zakupy z Asdy, słuchajcie. I zakupy na kwotę jakieś 83 funty, chyba coś takiego. Tak wygląda. W każdym razie takie pieczywo. Następnie wzięłam, słuchajcie, ryż. Te wiecie, takie ryże, ale czekoladowe. Wcześniej nie widziałam czekoladowych. Tylko czekoladowe, czy tofi też? Czoklet. Ale słuchajcie, z karmelem i z czekoladą i z orzechami i czekoladą. No super, zobaczymy. Tu niby, że jest obniżona ilość tłuszczu. No, zobaczymy, zobaczymy. Będą dziewczynom, mam nadzieję, smakowały. Następnie już mi brakowało ze 2 dni, słuchajcie, ręczników papierowych, więc wzięłam i zakupiłam. I słuchajcie, wzięłam pączki z custard, czyli z takim kremem. Ja to nazywam z budyniem. Pięciopak. I powiem Wam, że chyba dzisiaj jest dzień pączka i ja zjem słodycz i mam ochotę właśnie na taki. Kolejna rzecz, Lila mnie prosiła, że jednak ona chyba będzie chodziła czasami w spódnicach do szkoły, bo wcześniej powiedziała mi, że ona tylko w spodniach będzie chodziła, a teraz troszeczkę zmienia zdanie. Rabuś, on się tak wścieka, jak ja z wami rozmawiam, jak ja coś nagrywam. Dostaje takiego speeda. I właśnie teraz ma taką fazę. No i słuchajcie, zakupiłam czarne spódnice, bo mamy też szare, ale Lila mówi, że szarych nie może. Mati mówi, że może. Nie dojdzie z dziewczynami, ja nie czytałam, nie chciało mi się tej rozpiski. I wzięłam dwie takie. Tylko wiecie co, wzięłam na rozmiar. Lila, jak wiecie, ma 11,5 roku, a ja wzięłam na 10 chyba 11. Kurczę, nie widzę tej metki, słuchajcie, z rozmiarówką. W każdym razie kupiłam tak jakby o jeden rozmiar mniejszy niż ona nosi, niż jest na jej wiek, ze względu na to, że one są długie, te spódnice. Wydają mi się bardzo duże. No i one są takie plisowane i one są pakowane po dwie sztuki, więc od razu są dwie spódniczki. I słuchajcie, ja już Wam kiedyś mówiłam, że kupowałam w Asdzie takie bluzeczki, że bardzo je lubię, co mają ramionczka z koronki i mam takie białe i czarne, krótsze i dłuższe. Dłuższych ostatnio nie widzę, chyba Matysia mi podebrała. I była różowa. I stwierdziłam, że będzie bardzo fajnie wyglądać do moich szarych spodni. Ona kosztuje tylko 3,5 funta, rozmiar 8-10.
Bardzo twarzowa. Jak wiecie, ja się z różem w tym roku przeprosiłam, więc taką bluzeczkę zakupiłam, nawet to się rymuje. Następnie mamy 3 pak papryki w trzech kolorach. Kolejna rzecz to jest jedno opakowanie pomidorów śliwkowych. Słuchajcie, kupiłam jeszcze jedno opakowanie, ale zapomniałam bardzo ważnej rzeczy, o którą mnie prosiła Matysia, typu mozzarella. Zapomniałam burratę, mozzarellę, szkoda. Może podjadę jutro. Słuchajcie, były na przecenie, zredukowane z 2,5 funta na funt 40 gruszki i to całe opakowanie, które tak naprawdę one nie są nawet jeszcze miękkie. A zobaczcie, jakie duże opakowanie. Więc stwierdziłam, że biorę. Kolejna rzecz to ciasto francuskie. Właśnie Mati mnie prosiła o mozzarellę, ciasto francuskie, coś tam jeszcze. Nie wiem tylko, czemu to jest tłuste. Czy coś tam ciekło, nie wiem. W każdym razie takie ciasto. Kolejna rzecz to frankfurterki. Kolejna rzecz, a właśnie, może to ten sos się zgniótł albo coś, ale słuchajcie, wzięłam taki coconut lemon grass sos, czyli do na przykład kurczaka, do krewetek, jak chcę zrobić taki specyficzny sos cytrynowo-kokosowy, to właśnie tutaj był taki trochę gotowy i stwierdziłam, że się może skuszę i zobaczę, jak to smakuje. Dzisiaj miałam fazę na jakieś sosy w ogóle. Kupiłam drugie właśnie opakowanie tych pomidorków, co Wam mówiłam. I też kupiłam truskawki na miejscu, gdzie były zredukowane. I one są do zjedzenia, słuchajcie, już dzisiaj, więc musimy je zjeść, ale z 2 funtów na 80 pensów. Więc więcej niż o połowę truskawki. Zamiast 2 funty za 400 gram, to miałam za niecałego funta. Za chwilę, jak dziewczynki wrócą, pokroję i sobie zjemy. Całe opakowanie piersi z kurczaka. Tutaj jest, słuchajcie, kilogram, lekko ponad kilogram, kilogram 50, nie półtora kilo, tylko kilogram 50, za 6 funtów 34 pensy, czyli możecie sobie przeliczyć mniej więcej. Czyli za kilogram 6 funtów jakoś wychodzi. Rachunek z Asdy, to nas nie interesuje. Trzecia, największa reklamówka to jest tutaj i tak jajka Free range, oczywiście medium 12 sztuk. Kolejne jajka z wolnego wybiegu oczywiście. Szczypiorek z dymką. Kolejna rzecz to bułeczki z kleksami czekoladowymi, można je tak nazwać? Można, wszystko można, słuchajcie. Ryż. Kolejna rzecz to właśnie skusiłam się na Korma Cooking Sauce z cebulą, z kokosem, z orzechami, słuchajcie, z przyprawami i słodki. Bardzo fajnie wygląda, taki sosik nie próbowałam, wypróbuję. Opakowanie pietruszki, pasterniaka tak naprawdę. Tutaj mamy Tutaj mamy cukinię i ona była po prostu dzisiaj w jakiejś promocji za 75 pensów, dwie małe cukinie. Kolejna rzecz to sałata lodowa. Kolejne rzeczy właśnie to muszę włożyć do zamrażarki, to kupiłam 200 gram krewetek tych, wiecie, bardzo dużych, tych większych niż królewskie. Widzicie? Tak one się prezentują. Bardzo lubimy krewetki. Zrobię właśnie jakiś sosik fajny, makaron i będzie jeden obiad. Chociaż zastanawiam się, czy starczy tych krewetek. Być może kupię jeszcze jedno opakowanie. Kupiłam też marchewki. Kupiłam pieczywo i tutaj mamy tego typu pieczywo dla dziewczynek na kanapki do szkoły. Olej, bo mi brakował, ale taki olej, wiecie, nie oliwę z oliwek, tylko słonecznikowy chyba, albo rzepakowy. Kolejna rzecz z działu polskiego to taka tutaj, słuchajcie, cebulka. Ona jest dosyć droga, ale my ją uwielbiamy do różnych rzeczy. Kolejna rzecz to stwierdziłam, że kupię sobie pudding, 25 gram protein, bez dodatku cukru, podwójna czekolada, mniejsza zawartość tłuszczu, mógłby być nawet większa ilość tłuszczu. I on kosztował, słuchajcie, chyba 2 funty. Coś mi się tak wydaje. Kolejna rzecz to jest mleko, słuchajcie, i kolejna rzecz, kolejne mleko bez laktozy. I mamy następnie dwa awokado. I mamy następnie dwa awokado. Brałam je z działu bio, czyli wiecie, z takiego zdrowszego działu, mam nadzieję, że tak jest. I kolejne dwie rzeczy to są makarony. Brakowało mi, chciałam właśnie kupić dwa opakowania, bo to jakieś takie małe zapasy, ale nie, kupiłam trzy opakowania różnych makaronów, bo ostatnio zorientowałam się, że nie mam, więc wybrałam wstążeczki, jakieś tam inne i słuchajcie, wzięłam jeszcze właśnie nudle jajeczne, żeby zrobić te krewetki. Kolejne dwie rzeczy to są pomidory, słuchajcie, w puszce. One mi się do wielu rzeczy przydają, a wczoraj wykorzystałam i przedwczoraj. Następnie mamy właśnie koncentrat pomidorowy, który bardzo lubię. Robiłam pomidorówkę wczoraj, więc słuchajcie, ona jest też na dzisiaj na obiad. I coś do tego jeszcze dorobię. Tu kupiłam do pieczonych ziemniaków przyprawa. Tak wygląda i stwierdziłam, że w dobrej cenie była, więc ją wzięłam. Na dziale polskim kebab gyros. I oczywiście garlic mam świeży i jeszcze używam granulowanego. Opakowanie cytrynek do, może już jakieś herbatki zaczną wjeżdżać jesienne. Dzisiaj jest naprawdę fajnie, jest 19 stopni, chociaż jak widzicie jest nadal duszno, jeszcze parno i chodzę na, tak jak widzicie. Następnie ser, taki tym razem wzięłam. Wiecie, że ja chyba tego ekstra nie kupowałam, tego takiego mocniejszego. Duża zawartość protein i zastanawiam się, czy on jest lepszy niż ten, co zazwyczaj jadłam. Zobaczymy.
Kupiłam też ogórka świeżego, ale jakiś taki mały, widzę, i oliwki w opakowaniu. I to są, słuchajcie, wszystkie zakupy. Trzeba to teraz rozpakować i zrobić sobie śniadanie, ale szczerze mówiąc mam ochotę na drugą kawę, a nie na śniadanie dzisiaj. Także ogarniam, moi drodzy. I jutro widzę, że muszę podjechać chyba po tą mozzarellę, bo Mati mi nie daruje, albo może jeszcze dzisiaj, jak wrócą dziewczyny ze szkoły, to podjadę z Matysią i kupimy buratę, mozzarellę w Aldiku. Dobra, także zabieram się, słuchajcie. Nie chce mi się tego rozpakowywać i układać, ale trzeba. Zabieram się, słuchajcie, za sprzątanie w szafce wstydu w kuchni. Tutaj już wyjęłam trochę rzeczy, będę robiła porządki. Wczoraj robiłam tutaj częściowo porządki i dzisiaj padło na tę szafkę. Ogólnie chcę, tak wiecie, wkraczając w jesienny klimat, posprzątać po kolei sobie codziennie albo co drugi dzień w szafkach. Jak będę robiła to stopniowo, to w ogóle nie odczuję tego, żebym, wiecie, tak mega sprzątała, bo jak poświęcę 15 minut na jedną szafkę codziennie, to w ogóle tego nie odczuję. Już Wam mówię, co mam. Chorizo podsmażone, do tego wkrojone, tutaj tak nie widać bardzo, ale ja mam tam szparagi, słuchajcie. Powkrajałam szparagi, o. I jeszcze jest posypane to, słuchajcie, szczypiorkiem, więc jest full wypas, jajecznica. Tutaj jest pasta z jajek z serem białym, z twarogiem, jajka, majonez, brie, awokado, pomidorki z bazylią, oliwą z oliwek. Także zabieram się za jedzenie, jest tego dużo. No nie wiem, czy to zjem, ale mam nadzieję.
You stole my heart, what is it that you do? My life.
Słuchajcie, robię dzisiaj krewetki z kurczakiem, z czosnkiem. Dodam taki sosik, który kupiłam w Asdzie. Nie wiem, co jeszcze do tego dodam, bo nigdy tego sosu nie używałam. Krewetki już tutaj odmrażam w ciepłej wodzie i ugotuję do tego nudle. Taki mam pomysł na obiad. Na razie dałam trochę tej piersi, możliwe, że jeszcze dokroję, bo mam jej dużo. Ale tak na wstępie, słuchajcie, wymyśliłam właśnie takie dzisiaj danie. Dam Wam znać, jak ten sos w ogóle, właśnie ten, smakował i czy warto go w ogóle kupować.
I lose my breath whenever I see you. You stole my heart, what is it that you do?
Tak wygląda moje danie, które robiłam. Jest troszeczkę ten sosik rzadszy, ale w sumie mi to nie przeszkadza, ja nawet taki wolę. Słuchajcie, ja mam inny makaron, dzieci i Artur mają nudle, ja mam makaron koniak, czyli wiecie, ten taki, co praktycznie nie ma kalorii.
Cześć moi drodzy, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Słuchajcie, ja za chwilę zbieram się na siłownię. Nie chce mi się iść, ciężko mi się na nowo, słuchajcie, zmotywować do ćwiczeń. Nie ukrywam tego przed Wami, mówię Wam, jak jest. Strasznie mi się nie chce, no ale co? Trzeba, wiem, że trzeba, więc staram się chociaż pójść, nie wiem, 2 razy w tygodniu, a chodziłam i 4, słuchajcie, więc naprawdę. Chyba zacznę ćwiczyć też od października w domu. No, taki jest mój plan. Może to, że nie muszę wychodzić, to mnie bardziej zmotywuje, chociaż wiem, że też płacenie za siłownię mnie zawsze bardzo motywuje, więc zobaczymy, jak to będzie. No, ale dzisiaj idę, właśnie zdjęłam warkocze, muszę zrobić sobie jakiegoś wygodnego koka. Idę też w takim t-shircie, bo słuchajcie, chcę już go dobrudzić dzisiaj i dać go do prania, więc nie ma sensu zakładać całego stroju. Na dole mam normalnie leginsy. No i taka trochę zaspana, nieprzytomna, ale idę na trening, jeszcze naszykuję sobie wodę, dziewczyny do szkoły i zaczynamy. Spacer zaliczony, Lila odprowadzona, rozmowy poranne zaliczone i śmigam, słuchajcie, na tą siłownię. Powiem Wam, że jest rzeźko dzisiaj z rana, nie? Nie ma już tak poranków takich bardzo ciepłych, już są takie, bym powiedziała, rześkie. Ale w sumie spoko, akurat taka, słuchajcie, rozgrzewka przed ćwiczeniami.